Atmosfera jest przednia.
Poszczam się na wizji, będzie cudownie.
Limonoleum. Bulbulator.
I te były słowa po dwadzieścia sześć liter.
Bulbulator spoko. Szezlong.
Czytaj, jakie są.
Przyczłapka. Glebogryzarka. Pachruść.
<laughs> A co to jest pachruść? To ja może...
Nie ma lajków, ale jest dobre.
Ale co?
Pachruść.
Pachruść?
O,
Jezus.
Dobrze, że nie wygrało kolega po lewej nie jest gejem.
o Jezu, to mało.
Bo bym musiał usiąść po lewej skrajnie i to powiedzieć.
Hechłaś, hechłeś. Do Pieńkowskiej
Hechanie.
Mięśnie Kegla.
<laughs>
Mają parę lajków.
<laughs> No, to codziennie ćwiczyłem mięśnie kegla.
Szczymryj.
Z czym ryj?
Rupert powiedział, że super wyglądam.
I będziecie mieli kolanoskopię w kolanach.
Ty, nie wybrałem trzeciego. Powiem szezlong, jak coś.
Co? Ja z herbatnikiem nie są z herbaty. A ty?
No tak!
To gówno.
Czas na papieroska! Zawsze.
Dalej z tym.
Papierosek zawsze w modzie.
Zawsze w mordzie.
Chłopaki pierwszy raz w telewizji, ja już trochę wprawiony.
Zamknij ryj już.
Czarek wczoraj pytał mnie, e, jak zachowywać się, e, kiedy spogląda na ciebie oko kamery telewizyjnej. Mówiłem, Czarek, nie bój się, będę tam koło ciebie.
Aj, zamknij ten ryj już.
Powiedział, powiedział Robert, bądź.
<laughs> Jezus. Zesrałeś się, Robert, i tyle.
Ej, byłem przekonany, że tego tutaj nie ma, patrzę, że to jest logo T V N-u. Proszę nie kręcić mnie. Cie... Dobrze, włosy łonowe?
W T V, w T V N już wiedzą, kto przyszedł.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Przywitali nas od razu po imieniu.
My się już znamy.
Jedziemy, słuchajcie, jedziemy.
Myślę, że jak tak będziemy się zachowywać, stary, to następnym razem przyjdziemy tu na sprawę sądową.
No i git.
Ja serio go nie wziąłem pierwszy.
Gówno.
Ostatnie poprawki fryzury. Upewniam się, że wyglądam, jakbym spał dwie godziny. Zgadza się to?
Frankenstein.
Panowie, czasami pomaga, jak się naciśnie piętro.
<laughs>
Wcisnąłem przecież.
Naciśnij piętro sława.
Aha, bo to jest... Yy...
Idziemy po schodach.
Chyba.
Ty, co jest?
Trzeba pieniążek wrzucić.
Dziękujemy. Jedziemy, słuchajcie.
Dzięki, że zaprosiliście nas do pytania na dzień dobry.
Śniadanie na dzień dobry, obiad na do widzenia.
Siku mi się chce.
Mi kupę trochę.
Robert właśnie podpisał umowę, sprzedał się.
Sprzedajemy się T V N-owi.
Oświadczenie. Sprze- ja niżej podpisany w związku z udziałem w realizacji audycji telewizyjnej sprzedaję się.
Czemu to jest mój adres?
I tego chyba też nie możemy pokazać.
Dobra, wszyscy się już sprzedaliście, czy jeszcze tak po kolei?
A, to każdy musi podpisać.
Tak, każdy po kolei.
Chrystusie.
To ja wymyśliłem to w ogóle, chciałem już.
No zamknij się już, proszę cię. Jak ja mam na imię?
To idę uprzedzić koleżankę, jak się nazywa.
Nie ten chuj.
O, pokaż ten ruch. W T V N też, no pokaż im, no.
Aj. Już go, już, już go popra- bo już poprawiłem się.
Aha, pokaż jeszcze raz. <laughs> Jakie to słabe jest. Kopia, kolonoskopia. Szezlong, Czarek, Czarek, chodź, Cooper. Czarek się robi kupę.
<laughs>
O!
Czarek. Wszystko na koszt I T I, Pa papier na ich koszt.
Ja, ja wziąłem chusteczki do domu.
Trzymałem z domu, żeby tylko im zabrać papier.
Masz, Walter, masz.
Dobra, ja mogę wychodzić już.
No nie, słuchajcie, nie chcielibyście tu stać teraz, no. Bez rewelacji, no.
Ale z żurawiną wczoraj.
Jak po trzydniowym zjeździe rodziny Grycan.
Ma Masny, jaki film ostatnio wypuściliśmy? Serio pytam.
Czego nie mówią kobiety?
Nie.
Gamerzy.
Czego nie mówią hipsterzy?
Czego nie mówią gamerzy?
Nie spociłem pachy.
No nieźle.
Thanks God. I przechodzi gładką falą, narasta mhm. ewentualnie, a u nas był to tak naprawdę no szok.
Skok.
Po pierwszym dniu ewidentnie
Taka kolonoskopia była internetu. Już po.
dojszłem.
Było, było super, tylko myślę, że trochę przyćmiłem moim głosem chłopaków. Trochę za dużo. Sorry.
Wiecie, teraz to ja.
Ponoć po, strasznie fajna przeglądówka.
Ja wymyślam scenariusze.
O nie. Ja montuję, ale montowanie to gówno.
Montowanie to nuda. Jak tam? Jak tam dupy bolą po daniu T V N-owi?
Rafał się zesrał.
<laughs>
Na czarkę klatę. Wczoraj w nocy.
Aż smuga na tej żółtej kanapie została. Na początku myśleliśmy,
Najpierw
Ty to jesteś heheszek, k***a.
że, że pier...
chodźcie, bo nasze autobusy jadą, znaczy na, nasza taksówka.
Nie, nasza limuzyna.